Na ostatnim posiedzeniu Zarząd Miasta zaakceptował projekt ponadzakładowego układu zbiorowego pracy dla pracowników oświaty nie będących nauczycielami i zatrudnionych w samorządowych szkołach oraz placówkach oświatowo-wychowawczych. Układ normuje status pracowników administracji i obsługi, między innymi pozwala ustalić minimalne płace dla tych grup pracowników. Negocjacje nad jego zapisami trwały blisko dwa lata. Jeżeli układ wejdzie w życie, powstaną podstawy prawne do podwyżek płac pracowników administracji i obsługi placówek oświatowo-wychowawczych w roku przyszłym, informuje rzecznik prasowy Urzędu Miasta Jan Skąpski. Projekt przed podpisaniem go przez prezydenta oraz przedstawicieli obu związków zawodowych działających w środowisku pabianickiej oświaty będzie jeszcze opiniowany przez Komisję Rady Miasta.
Zima to trudny okres dla kierowców, ale nie trzeba się zimy bać, jeździć. Zima spędzona za kierownicą to jednocześnie bogate doświadczenia. Zobaczmy, jak w tych zimowych warunkach się zachować. Na początek może hamowanie pulsacyjne. Hamowanie, które może uratować życie nawet. Zapaliło się czerwone światło. Kierowca naciska na pedał hamulca, sanki i zobaczmy, co będzie na skrzyżowaniu. O, o mało nie doszło do wypadku. Jak tego uniknąć? Zobaczmy to na śniegu. Patrzcie. To samo. Naciśnięcie hamulca, samochód jest niesterowny, kręcenie kierownicą nic nie daje i uderza w przeszkodę. Zobaczmy teraz, jak prawidłowo hamować, pulsacyjnie. Naciskamy pedał hamulca i puszczamy. Naciskamy i puszczamy. Naciskamy do pierwszych objawów poślizgu, do momentu zatrzymania kół i puszczony hamulec. W ostatniej fazie sprzęgło i stoimy. Wypadku nie było. Uniknęliśmy wypadku, hamując pulsacyjnie. Wpadnięcie w poślizg i wyprowadzenie samochodu z tego nie jest trudne, ale trzeba to przećwiczyć. Można nawet wykorzystać jakąś mało uczęszczaną drogę i samemu zahamować, skręcić koła, żeby w ten, w ten poślizg wpaść. Wpadnięcie w poślizg w tych warunkach jest bardzo proste.
Nieskoordynowany ruch kierownicą, samochód zaczyna się ślizgać, tył pojazdu ucieka w prawo, kierownica w prawo, tył pojazdu się ślizga w lewo, kierownica również w lewo i w ostatniej fazie sprzęgło, żeby koła miały jednakowe warunki toczenia się. Nie można wpadać w panikę. Tam, gdzie tył samochodu, tam i kontra kierownicą. Zobaczmy, kiedy już wpadnie się w zaspę, kiedy się wpadnie do, do rowu, a zimą to rzecz prawie normalna, szczególnie dla tych, którzy latem jeździli z piskiem. Z piskiem hamowali, z piskiem y, ruszali. Tutaj ruszanie musi być niezwykle precyzyjne. Wypadnięcie z drogi w tych warunkach to sprawa częsta. Jak wyjechać? Siedzimy w rowie. No i teraz kierowca włącza pierwszy bieg, obroty, samochód stoi, koła się kręcą, nie rusza. Może spróbujemy na wstecznym biegu troszeczkę cofnąć. No też. To cofnięcie może i coś dało nawet, chociaż parę centymetrów. Spróbujmy na drugim biegu, słabszym. Niedużo gazu, mało sprzęgła i samochód, zobaczcie, wyjechał. A zatem w trudnych warunkach wjeżdżajmy na drugim, słabszym biegu. Przepisy zabraniają ciągnięcia za pojazdem sanek, wrotek i tym podobnych urządzeń, bo jest to niebezpieczne ze względu na y, śliskość, na, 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 na to, że nie ma możliwości sterowania sankami, no i niebezpieczne z tego względu, że ci w kuligu tam za rurą wydechową wdychają spaliny.
Rumpel dziewięćdziesiąt dziewięć to festiwal zorganizowany przez pabianickich harcerzy żeglarzy. Piosenki żeglarskie śpiewano na scenie, którą przedstawiciele Retmanatu zbudowali w Szkutni. Szkoda, że do rywalizacji zgłosiła się niewielka liczba uczestników. Mimo to wszyscy bawili się dobrze, a to dzięki trójce prowadzących, którym jury przyznało Grand Prix festiwalu. Poza tym nagrody przyznano w trzech kategoriach. Piosenka zastępu drużynie Piorun, również ta drużyna otrzymała pierwszą nagrodę za piosenkę dowolną. Szantę, czyli piosenkę żeglarską, zdaniem jury najlepiej wykonały dwie drużyny, Espadon i Enigmat.
Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas?
W nieco inny sposób bawili się żeglarze z Pabianickiego Klubu Sportów Wodnych. W sobotę w restauracji Jubilatka odbył się bal żeglarski, podczas którego podsumowano miniony sezon pabianickich wodniaków zrzeszonych w klubie. dwudziestego maja w Duninowie miało miejsce otwarcie sezonu. Ośrodek pabianickich żeglarzy przez cały sezon wykorzystano w siedemdziesięciu procentach.
Oprócz członków klubu byli tam między innymi radni z Komisji Infrastruktury Społecznej i uczniowie z pabianickich szkół. pierwszego czerwca zorganizowano w Duninowie Dzień Dziecka dla dzieci niepełnosprawnych i pochodzących z rodzin patologicznych. Żeglarze z klubu odbyli ponad czterdzieści rejsów śródlądowych. Odbyły się trzy rejsy morskie. W jednym z nich udział wzięła młodzież z pabianickich szkół średnich. Ich udział w tym rejsie był możliwy dzięki pomocy Urzędu Miasta, za co mieli okazję podziękować podczas balu.
I płynę taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Zamiarem tego rejsu było, by te dzieciaki, ta młodzież właściwie rozwinęły działalność żeglarską w swoich szkołach.
A proszę nam powiedzieć, bo jak wiemy, nie jesteście najliczniejszym klubem żeglarskim w Pabianicach. Najliczniejszym klubem żeglarskim jest Harcerski Klub Żeglarski. Oni prowadzą szkolenia śródroczne, oni prowadzą szkolenia na obozach organizowanych przez Związek Harcerstwa Polskiego. Czy wy, już doświadczeni żeglarze, bo, bo, bo takowymi jesteście, prowadzicie również nabór młodszych dzieciaków, które mogłyby później wstąpić do tego klubu, brać czynny udział w, w zajęciach klubu i czy takowe zajęcia szkoleniowe są przeprowadzane w klubie?
W tej chwili nie. Był okres, kiedy prowadziliśmy młodzieżową szkółkę takich małolatów, zupełnie młodych dzieciaków w wieku od sześciu już lat. Niestety sprzętu w tej chwili nie posiadamy właściwego do tego typu szkoleń, a ponadto Związek Harcerstwa jest lepiej przygotowany i ma lepszy sprzęt i lepszych instruktorów, a wiele dzieci potem przechodzi do naszego klubu. I uprawia już żeglar-, żeglarstwo z dorosłymi, no i to jest powiedzmy już wyższy etap rozwojowy. Zresztą lepsza jest zawsze specjalizacja, wtedy efekty są chyba lepsze.
Pabianicki Klub Sportów Wodnych ma jednak kontakt z młodzieżą niezrzeszoną w klubie.
We wrześniu w ośrodku w Duninowie zorganizowaliśmy cztery spotkania z młodzieżą szkół średnich i to były wyjazdy pełnoautokarowe, także łącznie z pierwszego liceum, z zespołu szkół ekonomicznych, z zespołu szkół zawodowych i z drugiego liceum. W tych dwudniowych wyjazdach uczestniczyło ponad sto sześćdziesiąt uczniów tychże szkół. W programie tych wyjazdów były dwie godziny prac społecznych, po prostu prac porządkowych dla oś-, naszego ośrodka klubowego. Ponadto było potem żeglowanie, ognisko i następnego dnia znów około czterech pięciu godzin żeglowania na jachtach, a potem pod-, pokaz sprzętu płetwonurkowego i nurkowania podwodnego.
Myślę, że była to promocja sportów kwalifikowanych bardzo pozytywnie odebrana przez młodzież i wielu młodych ludzi po tych pokazach, po tym spotkaniu na wodzie i pod wodą no, zgłosiło się do naszego klubu z chęcią kontynuowania już profesjonalnie tychże zajęć.
Podczas żeglarskiego balu podziękowano wszystkim, którzy nie szczędzili sił w prowadzeniu działalności i pomocy klubowi między innymi. Za serce i wolę działania wyróżnienie otrzymał dyrektor Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Hieronim Ratajski.
Chciałem gorąco podziękować w imieniu całej załogi Zakładu Gospodarki Komunalnej. Zasady jako całość firmy bardziej jesteśmy skojarzeni z wodami śródlądowymi, a szczególnie z wodami głębinowymi z pokładów górnej kredy, którą wydobywamy i mieszkańcom tego miasta dostarczamy. Jeszcze raz gorąco dziękuję.
Po podziękowaniach przyszedł czas na toast, między innymi za przyszłoroczny sezon, do którego przygotowania już się rozpoczęły.
W przyszłym roku chcemy zorganizować również już drugi rejs młodzieżowy morski, ale już dla większej ilości dzieci, bo około dwadzieścia osób planujemy zabrać na jacht Generał Zaruski i wyjść z Jastarni już w tenże rejs. Są, już jest to w sferze przygotowań. Ale co będzie, zobaczymy.
Juniorki Polfy przegrały wczoraj pierwsze spotkanie w swojej lidze. sześćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu sześciu uległy w Łodzi Widzewowi pierwszemu, chociaż do przerwy nic tego nie zapowiadało, gdyż pabianiczanki prowadziły czterdzieści jeden do dwudziestu ośmiu. Najwięcej punktów dla Polfy zdobyły głównie w pierwszej części spotkania Makowska dziewiętnaście i Rajkowska siedemnaście. Trzeba jednak nadmienić, że w składzie drużyny juniorek Widzewa, a na pewno w pierwszej piątce, występują zawodniczki z ekipy grającej w pierwszej lidze koszykówki kobiet. Mimo to stać nas na pokonanie tej drużyny w rundzie rewanżowej, stwierdziła trenerka juniorek Jolanta Nowacka. Obecnie po zakończonej pierwszej rundzie ligowych spotkań Polfa zajmuje drugie miejsce w tabeli. Rewanże pabianiczanki rozpoczną we własnej hali szóstego grudnia meczem z pierwszym zespołem Lechii Tomaszów.